Zarażamy kulturą. Uwaga, uwaga. Zarażamy kulturą. Zarażamy kulturą.
Dzień dobry, moi drodzy. W ramach akcji Zarażamy Kulturą postaram się Wam przekazać troszeczkę wiedzy z mojego podwórka, czyli z fotografii. Będzie to, spróbujemy zbudować kamerę obskurę. Co to jest kamera obscura? Najogólniej mówiąc, jest to ciemne pomieszczenie z małym otworem, przez które wpada światło i następuje projekcja obrazu na przeciwległej ścianie. To co? Bierzemy się do pracy. Co potrzebujemy? Karton. To może być dowolny karton. Pudełko po butach. Karton do pakowania rzeczy. Taśma klejąca szeroka. Taśma klejąca nieprzeźroczysta. Też jeszcze jedna taśma. Nożyczki. Nożyk do tapet. Ostrożnie, na ostre ostrza. Ołówek. Folijka. Sreberko tak zwane. To może być zwykła folia kuchenna. Biała kartka papieru. No i oczywiście nasza kamera obscura, czyli ciemnia optyczna, inaczej mówiąc. Bierzemy białą kartkę. Z kartki papieru zrobimy sobie ekran. Ekran w kinie przeważnie jest biały. Najlepiej się odwzorowuje. Przyczepiamy go do jednej ze ścianek kartonu. Tak. Dobrze by było, wręcz idealnie, gdybyśmy sobie całe to pudełko od wewnątrz wyczernili, ponieważ im mniej odbić światła wewnątrz, tym ten obraz będziemy mieć wyraźniejszy. Ok, ekran już mamy. Teraz co dalej? Wytniemy sobie dwa otwory. Jeden gdzieś tutaj, a drugi tutaj. Bierzemy ostre narzędzie i zaczynamy ciąć.
Prace poszły nam szybko i elegancko. Mamy wycięte dwa otwory. Sobie jeszcze wyrównamy. Dobra. Co dalej? A, bierzemy sobie naszą folię aluminiową. Jak już wcześniej wspomniałem, to może być folia e, taka do pieczenia, e, jakiej używacie w kuchni, albo ja tutaj użyłem e, z białego serka homogenizowanego. E, jedną z tych z folii przyklejamy na jedno okienko. Ok, mamy. E, robimy teraz we folii dziurkę. Ja używam tutaj ołówka. I to jest miejsce, w którym będzie wpadało światło do naszej ciemni optycznej. Teraz nie pozostaje nam inni, nic innego, jak zakleić sobie całe pudełko. Sprawdźmy jeszcze sobie od wewnątrz, czy tam nie ma gdzieś prześwitów. Jeżeli są, to wszystko to musimy sobie zakleić. Jak wcześniej wspomniałem, żeby było w środku ciemno. Używamy tutaj w tym celu nieprzeźroczystej taśmy klejącej. To jest taka taśma techniczna, której używa się do reparacji. Ona ma dosyć mocny klej. Wszystkie krawędzie musimy obkleić wszędzie tam, gdzie może nam się przedostawać światło do wewnątrz. Myślę, że wszystkie dziury mamy zaklejone. Przez ten drugi otwór sobie sprawdzimy, bo przez niego będziemy patrzeć. No, wygląda na to, że jest ciemno. Teraz co? No w zasadzie mamy gotowe. Musimy wyjść sobie w, na zewnątrz, na balkon, na, na, na podwórze, na dziedziniec, tam gdzie jest dużo światła. Im więcej światła, tym lepiej. Co jeszcze odnośnie co do tego otworu.
Na to są specjalne wzory, ale to jest matematyka już wyższego rzędu i prawa fizyki. Tu nie chodzi o to, żebyśmy zrobili sobie to idealnie, tylko raczej w ramach zabawy. Ja robię to ołówkiem i robimy to doświadczalnie. Jeżeli otwór będzie za mały, to możemy go minimalnie powiększyć, a efekt sprawdzimy sobie doświadczalnie. To co? Ubieramy kurtkę i idziemy na zewnątrz.
Wkładam do tego.
Zapomniałem Wam powiedzieć, że obserwowany obraz będziecie widzieli do góry nogami. Jest on odwrócony również prawo-lewo, czyli jeżeli obracamy się w prawo, to widzimy lewo i tak samo pionizacja góra-dół. Co jeszcze? Taką ciekawostkę, ten patent możecie wykorzystać również przy oglądaniu zaćmienia słońca, jeżeli Wam się zdarzy taka okazja, a nie będziecie mieli do tego precyzyjnych urządzeń optycznych. I to w zasadzie wszystko. Życzę miłej i dobrej zabawy.